Hej, mam takie pytanie do Was, jeśli chodzi o umiejscowienie paneli u mnie na dachu, jeśli chodzi też o kierunki świata. Tu mamy południe. Będziesz pisał, będziesz pisał. Południe. I tutaj mam tak, 4 panele. Cyk, cyk, cyk. Każdy z nich ma 410 watów, tak? Te są spięte w szereg, te są spięte w szereg. I zaraz sobie omówimy resztę. Tu jest wschód. I tutaj też są tak, dwa panele. I tutaj jest taki kurniczek. I tutaj też na nim są dwa panele. Każdy z nich ma 410. No i tak, tu sobie słoneczko wschodzi rano. No i rzeczywiście ładnie mi daje tutaj na panele. Na te też. No i potem sobie słoneczko idzie tędy, tak? I zaczyna dawać na te panele. I dziwnym trafem wydarza się tak, że kiedy odłączę te, prawda? No bo one potem wszystkie są spięte, wiadomo, cyk, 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 cyk. I potem sobie idą już pojedynczo czerwony i czarny, tak? Wiadomo, do falownika. No i dziwna sprawa jest taka, że jak to odłączam, prawda, nie ma tych dwóch, to summa summarum jest większa moc łączna kilowatów niż te by działały. W tym momencie jest wszystko podłączone. No i one na falowniku dają mi maksymalnie, nawet nie przekroczyło mi ani razu 1 kilowata. 900 W z hakiem to było maks. A jeśli te odłączę, prawda, tutaj wypnę je ze złącz MC4, to te wszystkie pracujące razem, mimo że na przykład słońce załóżmy jest gdzieś tutaj, prawda, czyli daje tu i daje tu, to moc z tych czterech tylko potrafi być na poziomie 1,3, tam 35 nawet też widziałem kW. Pytanie brzmi, co zrobić, żeby ta moc, no słuchajcie, jest 410 razy 8, tak? 410 razy 8 to da ile tam? 3, ponad 3200, tak? Ponad 3200 wszystkiego. A tak jak mówię, maksymalna moc przy połączeniu wszystkiego jest 900 W. Pytanie brzmi, czy trzeba zainstalować te mikroinwerterki gdzieś tutaj, prawda? Czy użyć diod tych prostowniczych, bo widziałem, że też są i też gdzieś widziałem, ktoś poruszał te tematy. No i pytanie, czy to by pomogło rzeczywiście uzyskać większą moc z tych wszystkich paneli. No bo to aż dziwne, że z 3,2 maksymalnie mam tutaj 900, a mówię, kiedy odłączam te, To tylko produkcja z tych potrafi być 1,35. Czy tutaj zachodzi właśnie to zjawisko cofania się tego prądu? Powiem szczerze, że o tym nigdy nie słyszałem i gdzieś czytałem już wcześniej, ale tak jak mówię, wolałbym się poradzić Was, jak to zrobić. Falownik to jest ESUN 7 kW. Już tam ostatnio pytałem, że mi cały czas błąd 01 mryga. No i ktoś tam mówił, że to jest właśnie błąd jakiegoś wiatraka. No póki co wszystko pracuje dobrze, tylko mi miga cały czas ten błąd. Napisałem do my friendów z AliExpressu, zobaczymy, co będą tam myśleć. Także będę bardzo, bardzo wdzięczny za jakąkolwiek pomoc. Dziękuję bardzo.